trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Plac Świętego Piotra w Watykanie. Tysiące wiernych przyjechało z całego świata, by zobaczyć i usłyszeć papieża. Atmosfera była pełna radości, jak zawsze podczas audiencji Jana Pawła drugiego. On sam uśmiechnięty, pogodny, wyciągnął ręce do ludzi, błogosławił dzieci, rozmawiał z pielgrzymami. W tych chwilach pełnych entuzjazmu nagle padły strzały. Cztery wystrzały rozdarły watykańskie powietrze. Papież osunął się w ramiona swojego sekretarza Stanisława Dziwisza. Tłum ogarnęła panika. Kobiety krzyczały, dzieci płakały, ludzie odmawiali głośno różaniec. To był moment, w którym zatrzymał się świat. W tym odcinku opowiem Wam historię tego zamachu, od biografii zamachowca przez przebieg wydarzeń, działania Służby Bezpieczeństwa P R L, reakcję prasy i społeczeństwa, aż po przebaczenie i niekończące się pytania o to, kto naprawdę stał za tymi strzałami. Wszyscy wiemy, że strzały na placu w Watykanie padły z ręki Ali Akczy. Żeby zrozumieć, kim był Mehmet Ali Akça, trzeba cofnąć się do Turcji lat siedemdziesiątych. Był to kraj rozdarty politycznie i społecznie. Po jednej stronie radykalna lewica inspirowana marksizmem, często powiązana ze Związkiem Radzieckim. Po drugiej nacjonalistyczna prawica, głosząca hasła narodowe, brutalnie zwalczająca komunistów. Na ulicach niemal codziennie dochodziło do zamachów, strzelanin i politycznych morderstw. W tym świecie dorastał Ali Akça. Urodził się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku w Malatyi, w biednej rodzinie. Nie miał łatwego dzieciństwa, ale kiedy dorósł, szybko znalazł sobie środowisko, które nadało mu tożsamość. Szare Wilki, paramilitarną, nacjonalistyczną organizację działającą przy Partii Ruchu Narodowego w Turcji. Szare Wilki miały dziesiątki tysięcy członków. Ich symbolem był wilk, ich ideologią nienawiść do wrogów Turcji. Dla nich wrogiem był komunizm, ale też wszyscy, którzy w ich oczach osłabiali turecki naród. To właśnie w tej organizacji Akça nauczył się posługiwać bronią, planować akcje, żyć w konspiracji.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku dokonał czynu, który rozsławił jego nazwisko w całym kraju. Zastrzelił Abdiego Ipeckiego, redaktora naczelnego liberalnego dziennika Milliyet. Dlaczego? W jego oczach Ipecki był symbolem Zachodu i zdrady narodowej. Akcza został aresztowany, skazany na dożywocie, ale długo nie siedział. Wkrótce uciekł z więzienia przy pomocy swoich towarzyszy i, jak sugerują niektórzy historycy, także tureckich służb specjalnych, które miały interes w utrzymaniu wpływów Szarych Wilków. Od tej chwili stał się zawodowym konspiratorem. Podróżował po świecie, pojawiał się w Iranie, gdzie właśnie trwała rewolucja islamska, w Bułgarii, w Niemczech Zachodnich. Miał dostęp do fałszywych paszportów, do broni i do pieniędzy. Już wtedy częściej mówił o papieżu. W listach zapowiadał, że Jan Paweł musi zginąć. Dla wielu wydawało się to majaczeniem fanatyka, ale były to słowa, które zwiastowały tragedię. trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Godzina ósma rano. Mehmet Ali Akcza opuszcza pensjonat Isa w Rzymie, w którym spędził ostatnie noce. Do południa kręci się po mieście. Nigdy nie udało z całą pewnością ustalić się, co wtedy robił. Godzina trzynasta zero zero. Według niektórych zeznań, później w części odwołanych, Akcza je wtedy śniadanie ze wspólnikami zbrodni, Oralem Celikiem, Teodorem Ajwazowem oraz Sergiejem Antonowem. Następnie wraz z nimi jedzie po broń i udaje się w okolice placu Świętego Piotra. Godzina szesnasta czterdzieści. Akcza na placu Świętego Piotra szuka właściwego miejsca do oddania strzałów. Godzina siedemnasta. Rozpoczyna się audiencja generalna Jana Pawła drugiego. Papież wjeżdża na plac Świętego Piotra. To był pogodny i pełen słońca dzień. Na placu tysiące pielgrzymów. Godzina siedemnasta siedemnaście lub, jak twierdzą niektóre źródła, siedemnasta dziewiętnaście. Mehmet Ali Akcza, stojąc w tłumie, wyciągnął pistolet Browning dziewięć milimetrów i oddaje cztery strzały. Pierwsza kula przeszyła brzuch papieża, uszkadzając jelita i powodując potężny krwotok. Druga trafia w rękę. Kolejne dwie raniły kobiety stojące w pobliżu.
Papież osunął się w ramiona Stanisława Dziwisza. O Boże, wyszeptał. Samochód natychmiast ruszył w stronę kliniki Gemelli. Podczas jazdy papież modlił się szeptem. Później mówił, że czuł opiekę Matki Bożej Fatimskiej. Zamach miał miejsce dokładnie trzynastego maja, w rocznicę objawień w Fatimie. W szpitalu rozpoczęła się dramatyczna walka o życie. Operacja trwała ponad pięć godzin. Usunięto część jelit, zatamowano krwawienie, przetoczono kilka litrów krwi. Chirurdzy stwierdzili później, że kula minęła aortę o kilka milimetrów. Światowe agencje informacyjne podawały sprzeczne doniesienia. Jedni mówili, że papież nie żyje, inni, że walczy o życie. Dopiero wieczorem, około godziny dwudziestej trzeciej trzydzieści pięć, Watykan ogłosił: papież przeżył. Zamach na Jana Pawła drugiego odbił się szerokim echem w mediach. Na zachodzie gazety pisały o szczegółach i szukały politycznego kontekstu. Corriere della Sera nazywało to najczarniejszym dniem Watykanu. The New York Times od razu wskazywał na K G B. Le Monde pytał, czy to był samotny fanatyk, czy część większej układanki. Der Spiegel analizował karierę Agcy i jego związki z Szarymi Wilkami. W Wielkiej Brytanii The Times i Guardian skupiały się na obrazie tragedii. Papież osuwający się w ramionach sekretarza, chaos, modlitwy to zdjęcia, które wybijały się w gazetach. W Polsce było inaczej. Cenzura sprawiała, że prasa pisała lakonicznie. Trybuna Ludu podawała suche fakty. Nieznany sprawca oddał strzały. Polska Agencja Prasowa powielała oficjalne komunikaty. Telewizja ostrzegała przed spekulacjami Zachodu. Inaczej wyglądała prasa katolicka. Na przykład Tygodnik Powszechny. Tam pisano o modlitwach, o poczuciu wspólnoty, o nadziei, ale nikt nie mógł otwarcie wskazać, że Moskwa mogła mieć w tym udział. Kontrast był uderzający. Zachód spekulował, Polska milczała. Dla Polaków oznaczało to życie w dwóch rzeczywistościach: oficjalnej propagandy i nieoficjalnych doniesień z radia Wolna Europa. Agca został osadzony we włoskim więzieniu Rebibbia. Na początku twierdził, że działał sam, ale wkrótce zmienił zeznania. Zaczął mówić o udziale służb bułgarskich i K G B. Włoski sędzia Ferdinando Imposimato prowadził śledztwo, które ujawniło jego kontakty z bułgarskimi dyplomatami w Rzymie. Na celowniku znalazł się Sergiej Antonow, pracownik Balkan Air, oskarżony o bycie rezydentem bułgarskiego wywiadu. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku Antonow został aresztowany.
Proces trwał cztery lata. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym sąd uniewinnił Antonowa i pozostałych oskarżonych Bułgarów. Brakowało dowodów, ale pytania pozostały. Czy K G B rzeczywiście inspirowało zamach? Czy Bułgaria była tylko pośrednikiem? Czy Akcza był pionkiem, czy graczem? Czy sam chciał rozgrywać swoje karty? Na zachodzie prasa szeroko opisywała bułgarski ślad. W U S A i w Niemczech Zachodnich pisano otwarcie o udziale Moskwy. Wschód zaprzeczał. Dla władz P R L papież był ogromnym zagrożeniem. Jego pielgrzymka w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku obudziła naród. Nie lękajcie się. To słowa, które stały się iskrą dla narodzin Solidarności. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku powstał największy ruch społeczny w bloku wschodnim. Władze komunistyczne wiedziały, że bez papieża Jana Pawła drugiego byłoby to niemożliwe. Dlatego Służba Bezpieczeństwa prowadziła operację Zorza dwa, szeroko zakrojoną inwigilację papieża i jego otoczenia. Zbierano dane o ochronie, o jego podróżach, o kontaktach z opozycją. Informacje te trafiały do K G B i do innych służb bloku wschodniego. Nie ma dowodów, że P R L współorganizowała zamach, ale są dowody, że brała udział w dezinformacji. Departament pierwszy M S W uczestniczył w kampanii propagandowej, której celem było osłabienie wiarygodności wątku bułgarskiego i przekonywanie, że Akcza był samotnym fanatykiem. Oficjalnie Polska Ludowa odcinała się od spekulacji Zachodu. Nieoficjalnie wspierała narrację Moskwy. W grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku wydarzyło się coś, co zaskoczyło cały świat. Jan Paweł drugi odwiedził swojego niedoszłego zabójcę w więzieniu Rebibbia. Rozmowa trwała ponad pół godziny. Jej treść nie została nigdy w pełni ujawniona, ale wiemy jedno. Papież przebaczył Akczy. Zdjęcie papieża i zamachowca siedzącego obok siebie obiegło cały świat. Stało się symbolem. Symbolem przebaczenia, które przekracza ludzkie granice. Akcza od tamtej pory wielokrotnie zmieniał wersję wydarzeń. Raz mówił, że działał sam. Innym razem wskazywał na K G B. Jeszcze innym na C I A. Bywało też, że dodawał wątki religijne, mówiąc o proroctwach fatimskich. W dwutysięcznym roku został ułaskawiony i przekazany do Turcji, gdzie odsiadywał dalszą karę za morderstwo dziennikarza. Na wolność wyszedł w dwa tysiące dziesiątym roku. Od tego czasu udzielał wywiadów, ale nigdy nie podał jednej spójnej wersji.
Do dziś nie ma jednej wersji wydarzeń. Pierwsza teoria mówi, że Akcza był samotnym fanatykiem, człowiekiem z obsesją, który chciał zaistnieć. Druga, że za zamachem stało K G B, które widziało w papieżu śmiertelne zagrożenie dla swojej władzy. Trzecia, że Akcza prowadził podwójną grę, zmieniając wersje i myląc tropy, a w tle działały różne siły, od tureckich nacjonalistów po bliskowschodnich sponsorów. Historycy do dzisiaj spierają się, co jest prawdą. Zamach na Jana Pawła drugiego zmienił świat. Papież przeżył i jak sam mówił, że przeżył dzięki Matce Boskiej Fatimskiej. Jedna ręka strzelała, inna prowadziła kulę, powtarzał. Dla wiernych był to znak opatrzności. Politycznie zamach wzmocnił jego pozycję. Jego słowa przebaczenia wobec zamachowca stały się symbolem chrześcijańskiego miłosierdzia. Dla komunistów był to dowód, że papieża nie da się uciszyć. Dla historyków zamach pozostaje jedną z największych nierozwiązanych zagadek zimnej wojny. Od autora. Hej. Yy, bardzo dziękuję za wysłuchanie pierwszego odcinka podcastu Długie Historie Krótkie. Yy, cóż mogę powiedzieć? W bólach, ale udało się. Mam nadzieję, że kolejne odcinki będą i lepsze merytorycznie, i lepsze technicznie i będą powstawały szybciej i sprawniej. Dlaczego ta historia? Otóż z bardzo prozaicznego powodu. Do nagrania tego, do rozpoczęcia tego podcastu i do jego nagrywania szykuję się już naprawdę od bardzo, bardzo, bardzo dawna. Jakiś czas temu zauważyłem w prasie informację o tym, że wkrótce do kin wejdzie film, ostatni film Władysława Pasikowskiego, albo ostatni film wspólnie z Lindą, Władys- Bogusława Lindy i Władysława Pasikowskiego, właśnie pod tytułem Zamach. Ma być to, albo w zasadzie jest już to film, który będzie przedstawiał historię tego, w jaki sposób Polska, polskie służby miały być potencjalnie zaangażowane w zamach na Jana Pawła drugiego. No i tak jak wspomniałem wcześniej, tak bardzo długo nosiłem się z nagraniem tego odcinka, że już dawno premiera filmu się odbyła i do tego, jeśli dobrze pamiętam, czytając różnego rodzaju recenzje, nie jest to film wybitny. Niemniej jednak odcinek pierwszy podcastu powstał, za chwileczkę będzie kolejny. Mam nadzieję, że mm, Mieliście przyjemność słuchać, słuchając tego odcinka? Jeśli tak, zachęcam do oceny adekwatnej w aplikacji, w której słuchacie. Jeszcze raz bardzo dziękuję i zachęcam do mm, odwiedzania i słuchania podcastu. Dzięki. Cześć.